Witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym raporcie wojennym Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy 31 maja a 3 czerwca. I oczywiście na początek bardzo Wam dziękuję za Wasze wsparcie i proszę o jeszcze, pamiętajcie o subskrypcji, komentowaniu, lajkowaniu. Dzięki temu zwiększamy zasięgi, docieramy do większej ilości osób i bardzo Wam za to dziękuję. Pamiętajcie o naszych rozmowach, jakie są na kanale, osobami, które zapraszam. Pamiętajcie też o nowym odcinku, jaki ukazał się na podcaście o Platonie. Bardzo Was proszę, zaglądajcie. A my przechodzimy do raportu wojennego. Jesteśmy na mapie Ukrainy. Nim przejdziemy do właściwego raportu, dzisiaj informacje dość krótkie. Dzisiaj poświęcimy troszeczkę uwagi temu, co stało się pod miejscowością Szebikino, gdzie mamy informację o tym, że żołnierze rosyjscy należący do Legionu Wolnej Rosji przeprowadzili wypad za granicę, zaatakowali czy zajęli wieś Nowa Tawliżanka i uderzyli w kierunku Szebekino, gdzie doszło do walk z żołnierzami rosyjskimi. Bratabójcza troszeczkę walka. Natomiast no, mamy tutaj kolejny przykład tego, co już ostatnio mówiłem na temat, że będą wykonywane wypady za granicę. Mamy też przecież informacje, które później się pokazywały, czy nawet wcześniej o obwodzie kurskim, białgorodzkim. Natomiast tutaj po kilkunastu godzinach walki żołnierze rosyjscy walczący po stronie Ukrainy wycofali się. Natomiast no, znowu został efekt psychologiczny, efekt propagandowy, który został tutaj dość mocno poszedł w eter, może tak to powiem. Natomiast no, sam wypad oczywiście znowu zakończył się dość dużym sukcesem. Żołnierze rosyjscy z Legionu Wolnej Rosji wkroczyli na kilka kilometrów, więc mamy kolejny przykład, że ta granica dalej nie jest umocniona, ta granica dalej nie jest szczelna. Natomiast no, czy będzie, ciężko powiedzieć. Wiemy, że Białgorod też był atakowany za pomocą dronów. No tutaj ta granica rosyjska naprawdę... Rosjanie nie będą w stanie tej granicy że tak powiem, upilnować, bo to jest naprawdę, to są setki kilometrów, natomiast na ten moment brakuje im jednostek. Jak wiemy, przesuwali pewne jednostki w kierunku Biełgorodu, natomiast to jest mało. Rosgwardia, do tego elementy 74. Brygady Zmechanizowanej, jakieś jednostki WDW, to wszystko jest za mało, to na obsadzenie tej granicy jest ewidentnie za mało, a takie ataki dywersyjne czy nawet sabotażowe będą się powtarzały i tutaj tylko kwestią czasu jest, gdzie, w jakim miejscu kroczą znowu żołnierze z legionów, czy to RDK, czy to też i z Wolnej Rosji, a może nawet i z innych legionów, bo no, mamy też przecież inne legiony i jestem bardzo ciekaw, jakby to wtedy wyglądało. Natomiast no, to miało miejsce. Słuchajcie, drugim tematem jest to, że mamy tutaj informację o tym, no już pomijam fakt samego Prigożyna, bo miałem powiedzieć, że Prigożyn znowu skomentował i skrytykował Ministerstwo Obrony Rosji, a dokładnie generała Szojgu i Gerasimowa o to, że na tyłach podczas wycofywania się jego jednostek w grupy Wagnera postawiono miny. Natomiast <laughs> no, pojawił się też bardzo fajny wywiad u Andromedy, bardzo Wam polecam. Wywiad z Prigożynem, gdzie no, padają gorzkie słowa z jego ust. Natomiast też między słowami można przeczytać wiele to, o czym mówi, bo to też jest bardzo fajny przykład tego, gdzie prowadzi jego droga, że tak powiem, albo w jakim kierunku chce iść. Bardzo interesująca też sprawa jest z Girkinem i jego turbopatriotami, którzy no, coraz bardziej sfrustrowani, coraz bardziej poirytowani, nie wiedzą za bardzo, co chcą. Też się pojawił wątek polityczny, więc jestem <laughs> bardzo ciekaw. Niech się tutaj sami kłócą, wszyscy na tym skorzystamy. Natomiast zgodnie z tym, to w tytule mamy znowu kadyrowców, czyli armię TikToku, armię TikTokową, która została wysłana do walki. Wysłana po roku prawie od walk. No, mamy tam jeszcze jakieś elementy czeczeńskie, które tam i na Chersoniu gdzieś były, i na Zaporożu. Natomiast ostatnie ich takie duże walki to były w Mariupolu oraz miejscowości Siewierodoniecku. Natomiast teraz zostali skierowani do walki w rejonie donieckim, a dokładnie Marinki. Mamy już tutaj informację o skierowaniu do walki czeczeńskich pułków Achmat oraz Siewier Achmat. Także Oba zostały skierowane w rejon Marinki. Mamy tutaj szturmy Marinki, będziemy to omawiać, natomiast niewielki sukces na północnej stronie miasta przy wsparciu nowych jednostek czeczeńskich. No pytanie, czy to jest to, na co liczyli. Myślę, że raczej liczyli na to, żeby zdobyć z jednym szturmem wszystko. Wiemy, że dalsze ataki zostały odparte przez stronę ukraińską, zostały odparte przez stronę ukraińską. Natomiast no, czekam na filmy żołnierzy czeczeńskich, którzy będą zamieszczać. Pojawił się jeden filmik, bo jakaś jednostka czeczeńska też jest w rejonie Bachmutu, z wjazdów do podziemi. Natomiast no, myślę, że to <laughs> tylko kwestią czasu, kiedy to wejście zostanie zbombardowane przez stronę ukraińską. Jak wiemy, mają czym i nie zawahają się pewnie, bo pewnie jest tam dobry magazyn albo lub skład amunicyjny. Słuchajcie, tyle ze wstępu. Przechodzimy odcinek Swatowe-Kremienna. Jesteśmy na odcinku Swatowe-Kremienna. Z informacji, jakie mamy, uaktywnił się cały front od granicy aż po las pod Kremienną. Wiemy, że strona rosyjska tu atakowała, czy próbowała tutaj atakować stronę ukraińską w rejonie na południe od Masytiwki, Synkiwki, w rejonie Synkiwki, w rejonie Nowosilewskie, Stelmachiwki na środkowym odcinku. Mamy też ataki czy próby ataków na kierunku Makijewki, natomiast w lesie i w rejonie Torskiej, w lesie na południu Dibnowej dalej mamy potyczki jednej i drugiej strony, natomiast no tutaj nie ma dokładnych danych. Wiemy, że te walki w lesie trwają. Z jakim skutkiem? Bez efektów na razie. Nie ma jakichś danych takich, które można byłoby tu potwierdzać jedną lub drugą stronę. Wróćmy na mapę Ukrainy. Mapę Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek siewierski, a później bachmucki. Jesteśmy na odcinku siewierskim. Jeżeli chodzi o odcinek siewierski, mamy dalsze informacje o walkach w rejonie Biłochoriwki oraz Spirnego, chociaż czy to jakieś większe, ciężko powiedzieć, jeżeli chodzi o Spirne, jakie tutaj mamy ataki czy działania, bardziej nękające lub rozpoznawcze. Poprawiłem czy zaktualizowałem mapę, wiemy o obsadzie mniej więcej, jaka tutaj się pojawia. Pojawiła się pierwsza brygada doniecka. Mamy tutaj jednostki BARS, które obstawiają północ. Natomiast sam tutaj odcinek siewierski, ostrzał artylerii, nękające działania bez większych zmian. Przejdźmy na mapę Bachmutu. Jeżeli chodzi o Bachmut, mamy tutaj ponowienie ataków strony ukraińskiej, która próbuje, tak powiem, nacierać w rejon miejscowości W rejonie miejscowości Orichowo-Wasyliwki, Dubowo-Wasyliwki, Berchiwki. Próbowano tutaj nacierać wzdłuż zbiornika. Ataki na razie nie były zbyt udane strony ukraińskiej. Natomiast jeżeli chodzi o południowy odcinek, udało się stronie ukraińskiej poszerzyć tutaj zasięg od strony kanału obejścia, czy powiedzmy zdobycie terenu, które pozwoliłoby obejść Kliszczejówkę, która jest broniona przez stronę rosyjską. Natomiast wiemy, że walki tutaj trwają siłą napędową jednostki 3. Brygady Azow. Natomiast jeżeli chodzi o samo rejon miasta Bachmut, nie zanotowano wielkich walk ani bardziej zdecydowanych walk. Rosjanie nie wychylają się z ruin, natomiast dość aktywnie działa tutaj ukraińska artyleria, która ostrzeliwuje same miasto. Natomiast jeżeli chodzi o rejon Bachmutu, prawdopodobnie rejon ten został obsadzony, trwa wymiana jednostek. Wiemy, że do 31. Brygady Szturmowej Gwardii mamy informacje o jednostkach separatystów donieckiej, jest dokładnie z pierwszego korpusu. Jakie to jednostki, nie wiem. Myślę, że wkrótce się dowiemy. Natomiast no, żołnierze Wagnera jeszcze są, jeszcze się wycofują. Natomiast mają zakończyć rotację czy wycofanie do 5 czerwca. Wróćmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na linię ATO. Jesteśmy na linii ATO, a dokładnie odcinek Gorłówki. Mamy informacje o pewnych działaniach zbrojnych prowadzonych przez stronę rosyjską w rejonie Aleksandropini. Natomiast też działania rozpoznawcze na Nowokałynowe, działania bardziej nękające, sporadyczny ogień artylerii. Natomiast nic się tutaj nie zmienia, tutaj sytuacja jest klarowna i czysta. Jakiekolwiek próby rosyjskie są odpierane przez stronę ukraińską. Przejdźmy na rejon linii ATO. Jesteśmy na linii ATO. Tak jak powiedziałem, prawdopodobnie ta brygada została przeniesiona, czy w całości jeszcze nie wiem. Natomiast rejon, tak jak powiedziałem, Marinki, za chwilkę do niego przejdziemy. Przejdziemy sobie od góry. Mamy informacje o walkach w rejonie Awdijiwki, Siewiernego, Pierwomajskie, Newskie oraz bombardowaniu Karpaty pod Alczewskiem. Natomiast mamy też informację o szturmie Marinki, która jest broniona przez żołnierzy dwóch brygad, 35 i 79.
Wprowadzono siły czeczeńskie. Zdobyto niewielki skrawek na północ od Marinki, natomiast brak sukcesów. Te ataki były od strony północnej oraz szczególnie od strony południowej. One tutaj załamały się w ogniu, uzyskano tylko na północy niewielki sukces, natomiast nie udało się stronie rosyjskiej oraz oddziałom czeczeńskim osiągnąć tutaj jakichkolwiek większych sukcesów, chociaż pewnie dowództwo liczyło na sukces w postaci zdobycia reszty Marinki, chociaż jak wiemy, jest to jedno wielkie morze ruin i nadal bronią się tam żołnierze ukraińscy. Wróćmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy na odcinek zaporowski. Jesteśmy na odcinku zaporowskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mamy informację o walkach na wschód od Wuhledaru. Mamy tutaj informację o zajęciu Wodymirki przez stronę ukraińską. Brakuje potwierdzenia, nie zmieniam na razie nic. Pisał to rosyjski bloger, milbloger. Natomiast jeżeli chodzi o walki na froncie, mamy tutaj działania rozpoznawcze strony ukraińskiej, bez większych zmian na linii frontu. Natomiast dość mocno bombardowany był Melitopol, Tokmak, szczególnie rejon Połoch wielokrotnie, Bilmaku, w Mariupolu zanotowano wybuchy oraz w Berediańsku prawdopodobnie za pomocą Storm Shadowów bombardowany był port w Berediańsku. Pojawiły się filmiki z wypływania statków, które uciekały z portu. Natomiast wiemy, że strona ukraińska bombarduje magazyny, miejsca koncentracji oraz centra zaopatrzeniowe, infrastrukturę, linie kolejowe i wszystko, co może Rosjanom czy wojskom rosyjskim pomóc w manewrowaniu, czy też, że tak powiem, ogranicza w pewnym sensie stronie rosyjskiej możliwość manewrowania czy swobody operacyjnej na tym odcinku. Wróćmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek chersoński. Jesteśmy na odcinku chersońskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mamy informację o ostrzale Chersonia oraz kilku miejscowości, Ołeszki, w rejonie Szachy, Nowej Kachówki przez stronę ukraińską. Oczywiście znowu pojawiły się filmiki z udziałem 406 Brygady Artylerii, która tutaj zniszczyła kilka rzeczy. No, widać, że te rozpoznanie ukraińskie naprawdę jest tutaj dość dobre. Działa, a ta brygada naprawdę, która już tutaj wiele miesięcy spędziła na tym odcinku i spędza, widać, że no, służy, czy doświadczenie, które żołnierze jej mają, no, służy do niszczenia, z sukcesami niszczenia techniki oraz miejsc koncentracji wojsk rosyjskich. Jeżeli chodzi o dodatkowe informacje z tego rejonu, no to mamy informacje o, tak powiedziałem, o wypadzie znowu żołnierzy z Legionu RDK i Legionu Wolnej Rosji, o Szebekino, Nową Tawliżankę. No tutaj też wsparcie artylerii ukraińskiej, która ostrzelała i Szebekino, i Nową Tawliżankę. Mamy też informacje o ostrzałach w ogóle artylerii na pograniczu z obwodem białgorodzkim. Natomiast wiemy też, że codziennie atakowana była Ukraina za pomocą pocisków przez Rosję i 1 czerwca, i 2 czerwca. Tutaj pierwszego zestrzelono 10 pocisków manewrujących, natomiast 2 czerwca ukraińska artyleria zestrzeliła 15 rakiet manewrujących H-101 i 555 oraz 21 dronów Shahed 131, 136. Jak mówię, tutaj codziennie strona rosyjska atakuje. No, tak jak powiedziałem, 1 czerwca w rejonie samego Kijowa obrona ukraińska zestrzeliła 7 rakiet balistycznych i 3 manewrujące. Wiemy, że też strona rosyjska przecież ostrzeliwuje też i pogranicze, w tym Charków, więc codziennie, codziennie coś tutaj się dzieje, że tak powiem. Natomiast jeżeli chodzi o ofensywę, działania ofensywne trwają, one przygotowują jakby właściwy moment do ofensywy. Kiedy ona nastąpi, czas odlicza się, więc liczę na to, że moje umówione 2 tygodnie z końca maja, no, da odpowiedź, że do połowy czerwca coś się rozpocznie. Słuchajcie, tyle z tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.